Halleluja. Tak jak Jezus powiedział, kiedy pragniesz, przyjdziesz do Jezusa i pijesz z wnętrza Twojego, popłyną rzeki wody żywej. Twoja rodzina się naprawi, halleluja. Twoja żona się naprawi, twój mąż się naprawi, amen, halleluja. Twój biznes się naprawi, twoje życie się poprawi, kiedy będziesz przebywać z Jezusem, halleluja, w uwielbieniu i chwale, nie jako kozioł, osioł czy jak przy w żłobie, ale po prostu z rozpartymi ramionami przed Królem Królów i Panem Panów będziesz Go uwielbiać i wywyższać i chwalić, halleluja! Strząśniesz to wszystko z siebie i będziesz uwielbiać Boga! Amen! Halleluja! To jest Boża moc! Halleluja! Jezus powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Wreszcie to jest oznaka, że będzie ci się powodziło, kiedy będziesz przychodzić do Jezusa. I nikt, i nic cię nie zatrzymie. Chciej mieć to na pierwszym miejscu. Biblia mówi, Królestwa Bożego szukajcie wpierw, a wszystko inne będzie ci dodane. Halleluja. I powiem wam, że Bóg jest dobry. Bóg czyni wspaniałe rzeczy wśród nas. I będzie czynił jeszcze większe. Ja widzę, jak wczoraj my z Markiem rozmawiali, jak Indianie czekali, aż pociąg nadjedzie, żeby go obrabować, nie? To do szyny przykładali ucho i wiedzieli, ile kilometrów zostało, żeby zasadzkę mogli zrobić, nie? Tak jak ja teraz przykładę ucho i słyszę ten, ten Bożego przebudzenia, Bożego namaszczenia, Bożej chwały, Bożej mocy, Bożej miłości, Bożej dobroci, Bożego uzdrowienia, Bożej chwały. Halleluja, bo to jest Bóg. Ja takiego Boga chcę. Ja nie chcę innego Boga. Chcę żywego Boga, realnego Boga. Amen, halleluja. Żywego, żywego Boga, pełnego chwały, pełnego uwielbienia, pełnego mocy, zmartwychwstania. Halleluja! Bóg jest dobry! Halleluja! Wywyższamy Ciebie, Jezu! Uwielbiamy Ciebie, Królu! Oddajemy Ci chwałę, Jezu! Oddajemy Ci chwałę! Oddajemy siebie całych! Oddajemy siebie całych! Halleluja! Ciebie całych! Halleluja! W imieniu Jezusa! Halleluja!